Haha! Dobry timing, bro! Dobry timing! Wiesz, jak się to nazywa? Dobry timing! I'm Cloud Dead, man! I'm Cloud Dead, man! I'm Cloud Dead, I'm dead! <laughs> Najsik, bardzo ładne światło. Nice try. Ale ładnie ziomek gra. Ojej. <laughs> Nice try. Ah! <laughs> Ty, ja potrzebowałem chyba motywacji do tego meczu, wiesz? Strasznie źle mi szło, ale jak wiedziałem, że ziomek jest z Polski i <laughs> to jakoś się zacząłem starać, cholerka. <laughs> Jest i killer blind, człowieku. <laughs> Ja pierdzielę, ile czasu. Dobra, nie mam z nim chase. Niestety, stary, zawrócił. Niestety. O, Bambama gra najsik! No muszę tego hita przyjąć. Nie spodziewałem się Bambama. <laughs> Cześć. Nie chcesz przyjąć mojego chase? <laughs> Telka? Zobaczymy sobie, jak Gul radzi sobie z telką. No aż tak to chyba nie, wiesz? O, nie, udało się przeskoczyć.
Odejdziemy z telki, bo trochę zaczyna być ryzykownie. A, <laughs> ryzykownie. Nieważne. Mogłem się spodziewać, że jak gracz gula mnie chce gonić, to że odpuści po czasie. Gra piłą ciche. Co ja powiedziałem? Piłą ciche grasz, jak coś wiesz? Hillbilly, piłą ciche grasz. Uciekaj. Ja pierdzielę, stary, skąd ty tak rzucasz? Siema, jajop. Co tam, jajop? Nice. Dzięki za followka. Ej, ogólnie fajnie przekminione z tym oknem, co? Bum. Nie rozwala. To biegamy na zewnątrz. Tutaj bardzo, bardzo fajnie, bo jest krótka lupka i ona nie może mnie z haczeta trafić, no nie? Tu sobie odbiegniemy, co ja mówię? Nieważne, stary, jestem w chase'ie, zadzwoń za 3 minuty. Aj, no i zdodżowałem, stary, ona mega dobrze rzuca. No przecież ty jesteś popierdolony, człowieku! My gramy w horror czy kurwa w strzelnicę?
Yes, sir.
To przecież mnie szlag trafi!
Yes, sir. Yes, sir.
Myślałem, że będzie mindgame'ował, to było głupie, że tu poszedł. No i ja myślę, stary, jak ja bym zrobił, no a pewnie nieważne, nieważne. Myślałem, że z piłą poleci, ale generalnie dobrze, że tak się wydarzyło, wiesz? Bo Dead Harda mam aktywnego i to zawsze jest spoczko na bubę. <laughs> To są te mind game'y! <laughs> Sorry, nie śmiałem się z ciebie w szkole, spoko?
Ej, jest w porządku ten Bubson. O, nice. Trochę za mocno zakręciłem, teraz mógł mnie mieć. I chcę cię bardzo i nie mogę mieć, i nie chcę ciebie i nie mogę chcieć. Ale grid. Nice, nice, nice. Za bardzo zgridowałem teraz. Oj, wariatko, wariatko.
Is that all you have?
Tu. Dzięki. Ej, nawet nie wiesz, jaką ja nadzieję sobie zrobiłem, że oślepiam jego. Sztefcie oślepiałem, celując mu w twarz. Chodź, chodź, chodź. Tutaj, tutaj. Tak, żebyś mnie nie zgubił, no nie? Bo wiem, że jest taka możliwość. Akurat grasz Bambama, który jest całkiem spoko, ci powiem. Tylko że kwestią, której nie zdążyłeś zauważyć, rozbiłeś sobie drzwi, unlucky, wiesz? Mogłeś sobie zachować na później, kurczę. Ciach. Oj, nie trafiło się, co? <laughs> Pejur, proszę cię, nie, to są jakieś jaja, stare, że mi Sztefcia przerwała cały fajny, elegancki chase i muszę przyjąć hita w tym momencie. Pierdzielę takie coś. Zgubiłem go? Ty odpuść! Aaaa! Weź mów. Następnym razem mów. Błagam cię. Stary, nie strasz tak na przyszłość, spoko. Bo to było letką przesadą, oki? Grid? Oczywiście, że grid na Nemezisa. Znowu grid? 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 Oj, on chce tą macką trafić. Stary, ty nie jesteś Sztefcią, żebym ci dał. <laughs> Ej, no, już wszedłbyś, stary, pod tą paletę, no! Z hitem sam jeden. Nice. On gra Lightborna. No, jestem upokorzony w tym momencie. Najsik. Kurde, no i... No, był lepszy, był lepszy.
Mój kolega.
O kurwa, lecę. O. Cześć, Pawełku. Jesteś Respro? Nie, no nie! Ja tak było w tym środa, czwartek, no nie? Światło zgaś, zamknij drzwi. Na początek, na początek, lajka daj, brakuje do tej setki cholernej. Możesz dać też komentarza, ale będzie gierka fajna, psiarom teraz rozpierdolę. Chyba że nie dasz lajka i niech stanie w miejscu czas, niech jebie się ten Macmillan. Zawsze, kiedy gram Huntmaster, to chciałbym mieć fajną mapę, ale ja nie zasługuję dziś. Dlaczego tu je widać ich? Ale tu użyli sobie granata, no ja nie mogę. <laughs> I tyle. Chciałbym wam pokazać najlepszą lupę na tej mapie, która nie posiada okna i ani palety. To jest ta lupka. To jest ukryta lupa na tej mapie, stary. Uuu. No way out. Masz przejścia fajne, bo możesz sobie przejść w tamtą stronę. <laughs> No, on teraz ma M2, to trochę gorzej, nie? Troszeczkę gorzej to wygląda akurat. Tu sobie rozwali raczej. Tak? Tak, rozwalił. No na M2 to akurat nie działa, nie? Potrzebujesz killera, który nie zapieprza na tym. <laughs> Tu powinienem mu zrzucić. Ale jestem strasznie greedy. Ja jestem mega greedy chłopem. Niepotrzebnie na... Pum. <laughs> Co jest, maluszku? Oj, rozwalił paletkę, dobra, skończyły się chyba... <laughs> Skończyły się gierki. Hopie! Co ty mnie przez generator mnie, hopie, szczelił? No trochę riski było z tą paletą.
Dziękuję bardzo, Oral Sax. Stary, od palety do palety, nie? Przerąbane tu mają killerzy. Kto by pomyślał, że tak będzie na Haddonfieldzie. Przerąbane to jest, nie? <laughs> I biedny już jest zirytowany, że dostał trzema paletami na jednej ulicy i jeszcze zdaję sobie sprawę, żebym tą zrzucił i tą <laughs> też, bo na luźno mogłem sobie do nich przejść. Przykre to jest, stary, mi jest aż przykro, jak gram na killera, mając świadomość, że tyle palet jest na mapie. Uuu, mega strach na taką Huntress. Uuu, ale się boję. Uuu, Huntresska. Uuu, ale masz haczety. <laughs> No co, maluszku? Co, myślisz, że ja ci zrzucę tą paletę? Ty chyba śnisz. Papach. Nie no, czemu mi tak robiła? <gasps> Ale chłopie dym. Chcę więcej dymu! Dajcie światła dla skurwysynów, nie ma wstydu! Zróbcie hałas dla moich zbirów, kurwy w górę! Ej! Wczuty byłem w nutę. Siema. A to fajnie przekminione, co? Powiedz, powiedz, że fajnie. Pokazałem światełko z prawej, stary. Puściłem M2. <laughs> Elegancko! Cały ten częsik fajnie poszedł. Jak to widzisz, stary, odpaliłeś se woda, kto cię rozpierdolił, to właśnie ten gość. Jak to widzisz, to ogólnie myślałem, że dostaniemy inną mapę niż laboratorium. <laughs> Żart tylko. I tak ich rozjebę. Oho, widzę, Gostek, że ty szukasz guza pod okiem. O, jak oni Przepraszam bardzo. A, cheater. Okej.
Tylko to on raczej, no nie? To ty? Ej, może to nie cheaty, no? Cztery brand new partsy? A, chyba nie. No ja nie spotykam cheaterów. To, że spotkałem teraz, to nie znaczy, że spotykam ich. Tak? O, cheater. To nie cztery brand new partsy, cheater. <clears throat> Nie mogę powiesić. Oni wyłączają możliwość... Czy on mi włączył możliwość teraz powieszenia, czy co? Który? No on, okej. Ty rozumiesz, że on się healuje, a leży, co za nob. <laughs> Ale tobą miotam, szmato! <laughs> Ale miotam, człowieku! Zobacz! Ej, dobra, nie, dobra, wyłącza wszystkie. Już myślałem, że on wyłącza jeden konkretny i tyle. A ja przytryharduję na nich. Ej, stary, ale jakim trzeba bobaskiem być, co? <laughs> Żeby cheatować, a i tak dostawać hity w gierce. To jest niesamowite, stary. To jest tak, jakby mieć aimbota i misklikiem, stary, ruszać myszką akurat przy tym w taki sposób, żeby nie trafiać. Mogłem Mori wziąć, stary, ale by się przydało. Ja akurat bym nie winił tych graczy, bo oni może nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, jak się zachować. Ty co, ale nie, dobra. Ale ty akurat przesadzasz, stary. <laughs> No bez przesady, ty, co ty robisz? Masz cheatera w gierce i ty mnie kontrolujesz, ty? Cytryly, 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 to ja robię wysy, wysy, wysy. <laughs> Okej. Ty też się odpaliłeś? Przecież to na nic i tak. Wy możecie latać, możecie być poza ścianami i tak potęga Mociusia was dopadnie, rozumiesz? Człowieku, ja cię zaraz i tak hitnę. Choćbyś był kurwa w innym uniwersum, to ci jebnę.
A on healuje teraz na niewidce? Heal tu był heal ogólnie teraz. Tylko nie wiem, nie było go widać. Aj, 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 prawie. Leżysz, Mateusz. <laughs> Ale ten podskok taki nieśmiały troszeczkę, co? Okej, tutaj stoi. Ale nie mogę go hitnąć niestety. On się porusza, zostawiając tekstury tak naprawdę gdzieś indziej? Czy jak to wygląda? No. <laughs> Mam cię, chamie jeden! Na głos? Okej. Niezła paletka, bracie. Dobra, i teraz cyk. A, chyba się zapadł pod ziemię. <laughs> Jak można być taką kurwą? Nie, no to wiesz, to nie są kurwy, to są ludzie, co nie mają zwykle nic do roboty w życiu, wiesz? To takie... Szukają ulgi w czymś. Nie powiem, że to rozumiem, ale... Nie znam ich motywacji do czynu, okej? Przy tym zostanę. I go hitnąłem i tak. A, szkoda, że żeś nie dziabnął! Jak ja cię uczyłem! Ale ty... Nie, ta Kate to jest taki prawdziwy gnojek. Ta Kate, nie ten cheater. Ej, to są naprawdę turbochamy. Ja trafiłem na największych chamów w Dead by Daylight. Grają z cheaterem i go wspierają podczas gierki? O, i powiem ci, Mateo, podłoga, podłoga 515. Nie wiem, ile masz godzin, ale wydaje mi się, że twoje godziny są już policzone, bo ja nie wiem, czy ty wiesz, że ja do Kasi mam maila stary z Dead by Daylight. Więcej osób to cheatuje, tak mi się wydaje. No, bo to są cwaniaczki, oni go nie wspierają, tylko oni wszyscy cheatują. Ale wiesz, że idzie takie rzeczy osiągnąć, wariacie? Z samą grą? Przecież ja pierdzielę, tyle razy go już zdążyłem powalić. No niesamowite to jest wręcz dla mnie. Tyle razy, a on dalej teabaguje. Patrz ile razy.
Pyk. Pyk. Ale już go nie dogonię, za blisko bramy jest. Szkoda. <laughs> Speedhacka tu miał teraz, pod sam koniec speedhacka włączył, ty to widziałeś? Oby, oby nie, oby nie! Nie lubię tego generatora tu, to jest nie fair, że go nie słychać u góry. Trzeba zejść na dół. Strasznie słabe to jest. O, fajnie, że mi heksa zniszczyli, zanim kogokolwiek zobaczyłem. Czemu oni idą po generatorach i wszystkie dotykają po kolei? Nice, bardzo ładnie. Wow, najsik.
Do you actually think you can defeat
To było ładne ogólnie. Tylko szkoda, że tamten generator będzie wykręcony, nie?
I
Dzień dobry. Fajny ten Alan. Stary, oni znikają, no tutaj kręcili, były dźwięki, że kręcą. I czemu nie mogę kopnąć generatora, no? Znowu cheater. Gościu się wkurwił, że go na mainie ograłem, stary, i cheat odpalił, czy co się dzieje? Przykro mi jest, no, drugi cheater dzisiaj.
Playtime is
No i jej nie powieszę. Patrz.
just getting started.
Dzisiaj jest Światowy Dzień Cheatera. Tylko teraz który? To będzie ten Alan? Jasne, że cheaterzy to zaraza gier. A, ona. Mega nudziarz z ciebie.
Is that all you have?
Co, nie powieszę cię, co? Angel DBD? <laughs> Zbuntowany anioł? Po co ci kapusta, kiedy takie usta mówią twoje imię? Taka seniorita, że ja nie mam pytań i to minie, minie. No wiem, że nie mogę, no. Widziałem, że ona skoczyła ogólnie, wiesz? Widziałem, że ona skakała.
Poor performance indeed.
Tylko teraz czy cheater może kogoś podskoczyć? Chyba nie. A może oni też nie mogą dotknąć tego gena? No ale on się robi, no. On ma większy progres niż wcześniej. Wydaje mi się, że se jajka robi po prostu. Siemaneczko. Scratch marków nie zostawiasz tak dla zasady. Ale Pool of Blood jest. Kurczę, teraz już każdego, stary, podejrzewam po tej gierce z rycerzem. Zobaczysz, że tu będzie tak, że nie będę mógł powiesić. Czuję to, stary, czuję to w moczu. O tak, maleńki! O tak! No nie mogę go powiesić, ale to nie on, nie? Tak, no on jest clear, on jest clear. Ze starym na plecach gonię cheatera, człowieku. Ze starym na plecach zaraz Claudette jest wieszana. Ze starym na plecach zaraz. Nie no, jest to mega przykre, nie? Bo co ja mogę zrobić? No mogę wyjść z gierki, wyjść z drugiej gierki z cheaterem i co potem? Odsiadywać karę za to, że wyszedłem z gier? No super, Stevens, super. A możesz sobie na tych cheatach włączyć, stary, jakiegoś skilla w lupie, czy cokolwiek? Możesz sobie, stary, dać, jakbyś nie mógł, wariacie, nie? Na tych cheatach się grać nauczyć przynajmniej. Tylko używać ich w taki sposób, no. Bo to by było dużo ciekawsze, nie? Zmierzyć się z faktycznym cheaterem i żeby grał normalnie, a nie żeby zakazywał mi, stary, kopać generatora, no bo to jest troszeczkę, trochę przeginka. I jak grałem na cheaterów, którzy próbowali grać normalnie i ukrywać to i dawali sobie, stary, boosta do speeda, ale końcowo i tak dało się ich ograć, to uważam to za mniejsze zło. Dobry.
Pokazać ci innego rodzaju cheaty? To się nazywa mózg, wiesz? W gierkach generalnie można go wykorzystywać na swoją korzyść. <laughs> Ty, to jest niesamowite. Ej, działa! Dzięki! Naprawdę w basemencie są inne hooki? Nie no, to Steve chyba cheatuje, bo Steve'a w ogóle nie mogłem powiesić. Tylko że on się ściągnie, nie? To jest najgorsze. Nie wiem, jak to rozegrać. Jakbym wiedział takie rzeczy wcześniej, to bym grał pod ten basement. No, a teraz jest problem. Bo on się ściągnie zaraz. Ty, drugi hook stage mu wszedł. Ty! I on cheatami normalnie ominął. On cheatami mógł spróbować się ściągnąć. Ty to widzisz? Bo mu zeszło. Okej, puściłem ją szybciej. No nie mam jak tego rozegrać ogólnie. O, Steve uciekł. <laughs> GG! Well played!